Ale idzie na jakie kolory, to zaraz. Tego nie będzie widać.
No właśnie, no dlatego ja się też dystansowałam, to znaczy wiesz, czasami, wiesz, on do mnie dzwoni, więc ja albo odbieram, albo
Urzędowi Biura Kultury, które nas zawsze wspiera. Urzędowi Dzielnicy Targówek, który właśnie jest już z nami przez 12 lat współgospodarzem Parku Rzeźby. Właściwie znajdujemy się na terenie dzielnicy, z którą eksperymentujemy w dziedzinie rzeźby. Przede wszystkim też chciałem podziękować Fundacji Marty Magdaleny Abakanowicz Kosmowskiej i Jana Kosmowskiego, która opiekuje się i zajmuje dziedzictwem rzeźbiarki Magdaleny Abakanowicz, dzięki której możemy tutaj mieć na Bródnie grupę rzeźbiarską Zinaxin i Dolacin. Ja może nie będę przedłużał, chciałem tylko jeszcze tak, jak mam mikrofon, podziękować bardzo serdecznie wszystkim osobom, które były zaangażowane w stawianie tych rzeźb.
Z niekłamaną radością kolejny rok Park Rzeźby, wrzesień miesiącem rzeźby na Bródnie. Bardzo się cieszę. W tym roku też to wyjątkowa okazja, ponieważ obchodzimy 90. rocznicę urodzin wybitnej rzeźbiarki, wybitnej artystki Magdaleny Abakanowicz, artystki od dekad znanej na całym świecie, ale też artystki, o której często nie tak wystarczająco głośno mówimy, że była całe życie związana z Warszawą. Jak mówi jej rodzina, uczniowie i uczennice, zawsze do Warszawy wracała po swoich wojażach na świecie. Tutaj pracowała, tutaj miała także pracownię. Dekadę temu w Warszawie stanęły po raz pierwszy na stałe rzeźby Magdaleny Abakanowicz po drugiej stronie Wisły. Rycerze przy Wisłostradzie w Parku Traugutta, monumentalne rzeźby, ale tym bardziej się cieszę, że mamy także rzeźby tutaj w też wyjątkowym miejscu w Parku Rzeźby Na Bródnie. Chcę tylko jeszcze wspomnieć, że w Warszawie także jest pracownia artystyczna, która dzisiaj ma status historycznej pracowni miasta stołecznego Warszawy na ulicy Stępińskiej. Miejsce pod opieką miasta i fundacji, gdzie jest i dostępna pracownia, ale także galeria. Powiem Państwu, że kiedy dowiedziałam się, że rzeźby Magdaleny Abakanowicz stają tutaj w Parku Rzeźby na Bródnie, to pierwsza moja myśl była taka: no tak, no przecież to musiało się stać. <laughs> To znaczy musiał nadejść ten moment, kiedy w tym rozwijającym się projekcie rzeźb w Warszawie, rzeźb na Bródnie, także staną prace Magdaleny Abakanowicz. I bardzo serdecznie za to dziękuję, za cały projekt, ale także za to, że dzisiaj możemy otwierać te dwie prace Muzeum Sztuki nad Wisłą, Muzeum Sztuki Współczesnej, ale także nad Wisłą. Dziękuję fundacji, dziękuję także dzielnicy, która od lat tak pięknie opiekuje się tym niełatwym projektem, ale też Państwu powiem, że dzisiaj pół godziny przy tej pięknej pogodzie robiłam sobie spacer po tym miejscu i z pewnością mieszkańcy już pokochali Park Rzeźby na Bródnie, rozmawiają o nim, pytają, gdzie jest mapa i gdzie są informacje, żeby można było obejrzeć i przejść do kolejnych rzeźb, więc jeszcze raz gratulacje i podziękowania.
Dopowiem od razu, że jest strona Parku Rzeźby, którą można znaleźć w naszych materiałach. A teraz zaprosiłbym panią burmistrz dzielnicy Targówek, panią Małgorzatę Kwiatkowską.
Dzień dobry. Szanowni goście, drodzy mieszkańcy, bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam na Targówku, w Parku Rzeźby, w sercu Bródna tak naprawdę. Przypomnę, że park ten powstał w 2009 roku tak naprawdę z inicjatywy mieszkańca, sąsiada, wspaniałego artysty Pawła Althamera oraz Muzeum Sztuki Współczesnej i Urzędu Dzielnicy Targówek. Można powiedzieć, że od początku ten park budził emocje, zainteresowanie i na szczęście zostało to do dziś. Mamy właśnie to szczęście, że to do nas przyjeżdżają mieszkańcy z Warszawy, to tutaj przyjeżdżają wycieczki zagranicznych gości, żeby oglądać park rzeźby. Natomiast nasi mieszkańcy na co dzień mogą obcować z tą sztuką współczesną.
Jako dzielnica absolutnie czujemy się wyróżnieni i dumni z tego powodu, że to właśnie tu na Bródnie stoją rzeźby znakomitych, słynnych artystów, słynnych na całym świecie. I to, że za chwilę, właściwie już, kolejna legenda, artystka, rzeźbiarka znana właśnie na całym świecie, również warszawianka, jej projekt dołączy do Parku Rzeźby. Ja mogę tylko wyrazić wielkie zadowolenie z tego faktu, że w ramach 12. edycji Parku Rzeźby, która też ma fantastyczną nazwę Otwarte Pole Wyobraźni, właśnie te rzeźby stają na Bródnie. Chciałam też serdecznie podziękować miastu stołecznemu Warszawy, a także Muzeum Sztuki Współczesnej za te dotychczasowe lata współpracy i powiem wprost, mamy ochotę i apetyt na więcej. Bardzo dziękuję.
Teraz chciałbym poprosić o zabranie głosu współautorkę tego zamieszania, panią Magdalenę Grabowską, przewodniczącą Fundacji imienia Magdaleny Abakanowicz, o kilka słów.
Dzień dobry, witam Państwa. Ja nie mogę z taką swadą mówić jak moje przedmówczynie, bo rzadko występuję, więc pozwolicie, że będę się posiłkować karteczką. Jest wiele spraw, o których chciałam powiedzieć, wykorzystać te swoje pierwsze 5 minut. Kochani, z ogromnym wzruszeniem występuję tutaj dzisiaj przed Państwem razem z najbliższymi współpracownikami, asystentami pani profesor, panią Stefanią Zgódką i panem Tomaszem Piątkowskim, z którymi przez dziesięcioleci tworzyła swoje rzeźby. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, mogąc uczestniczyć w odsłonięciu jej dzieł w tym przepięknym warszawskim Parku Rzeźby. Nie sposób zapomnieć lat wspólnej pracy z panią profesor, nie tylko dlatego, że to bardzo długi czas, ale przede wszystkim dlatego, że Magdalena Abakanowicz była niezwykłą osobowością. Prawdziwa liderka, wymagająca, zdyscyplinowana, świetnie zorganizowana. Widziała swoje prace jeszcze zanim powstały. Miała wyobraźnię ogarniającą nie tylko przyszłe ich formy, ale również ich sens i aktualność w przyszłości. Wyprzedzała swój czas intuicyjnie, czując istotę ludzką, jej miejsce i rolę w świecie. Wiedziała dobrze, że energia zamknięta w dziele znajdzie swój właściwy rezonans wśród odbiorców jedynie wtedy, gdy uda się połączyć jego miejsce, jego moc z miejscem i sposobem prezentacji. Nie mogłaby stworzyć tak wielu i tak spektakularnych dzieł, gdyby nie ci, którzy jej w tym przez lata pomagali. To właśnie ci ludzie współtworzą teraz fundację, dbając o zachowanie i udostępnienie pozostawionego fundacji dziedzictwa.
Już wkrótce będziemy mogli wszyscy cieszyć się stałą ekspozycją w pracowni na ulicy Stępińskiej, gdzie wspólnie z miastem Warszawą i dzielnicą Mokotów udostępnimy Państwu unikatową możliwość doświadczania Magdaleny Abakanowicz nie tylko poprzez stałą prezentację samych dzieł znajdujących się w kolekcji fundacji, ale też przez program warszawskich artystycznych pracowni historycznych, którego pracownia na Stępińskiej stała się częścią. Magdalena Abakanowicz całe życie, w szczególności tę twórczą i artystyczną część, spędziła w Warszawie, na Saskiej Kępie i na Mokotowie. Tutaj wracała po trudach długich podróży, instalacjach, aranżacjach wystaw i prezentacji niemal na całym świecie. Tutaj też odpoczywała i tworzyła nowe projekty. Zawsze marzyła, aby jej rzeźby towarzyszyły ludziom w ich codziennych ścieżkach, aby przypominały o sobie trwałą obecnością i zawsze marzyła o Parku Rzeźby w Warszawie. Dlatego to dzisiejsze wydarzenie jest dla nas wszystkich w Fundacji wyjątkowo wzruszające i ważne. Ten park to miejsce przeznaczone dla warszawiaków, ale też dla sztuki. Jest ważne, aby w naturalny sposób, poprzez sąsiedztwo, bliskość i dostępność pokazywania w przestrzeni parku sztuka przypominała o artystach i ich przesłaniu. Stawała się oczywistym elementem współczesnego życia. Chciałabym bardzo, bardzo podziękować wszystkim, którzy pomagają nam w procesie udostępniania dorobku Magdaleny Abakanowicz mieszkańcom Warszawy. I tutaj część jak na rozdaniach galerii, jak nagród w Cannes, czy tam gdzieś zorganizowane. Same podziękowania, bo tyle jest osób, którym chcieliśmy bardzo podziękować. Bardzo dziękuję panu prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu i pani Aldonie Machnowskiej za patronat i współpracę wspaniałych ludzi w jego urzędzie. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi Arturowi Jóźwikowi za prowadzenie rozmów związanych z obchodami 90. urodzin i właściwe nimi pokierowanie. Bardzo dziękujemy Muzeum Sztuki Nowoczesnej, pani dyrektor Joannie Mytkowskiej oraz jej asystentom za serdeczny początek relacji i za pomysł na pierwszy krok, który wspólnie razem z Dolacinem i Zinaxinem wykonujemy. Dziękujemy pani Małgorzacie Kwiatkowskiej, burmistrzyni Targówka, za gościnę, a pomysłodawcom i organizatorom Parku Rzeźby na Bródnie za znalezienie miejsca tak w przestrzeni parku, jak i w całościowej wspólnej artystycznej narracji dla dzieła Magdaleny Abakanowicz. Dziękujemy wreszcie panu Michałowi Krasuckiemu, stołecznemu konserwatorowi zabytków, i pani Agnieszce Kasprzak z Biura Konserwatora za wspaniały pomysł za pracownie historyczne, ale również za wsparcie nas w uzyskaniu statusu pracowni artystycznej na Stępińskiej. Przed fundacją stoi ogrom pracy, którą systematycznie wykonujemy, jednocześnie nieustannie odpowiadając na niezliczone potrzeby świata sztuki związane z twórczością pani profesor. Wierzę bardzo, że dzisiejsza oficjalna inauguracja obchodów 90. urodzin Magdaleny Abakanowicz to bardzo ważny i znaczący krok w budowaniu wzajemnej współpracy z miastem Warszawą i udostępnianiu jej dorobku artystycznego mieszkańcom naszej ukochanej Warszawy. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy za takie osobiste wprowadzenie twórczość i kontekst działalności fundacji. A teraz poprosiłbym o podsumowanie dyrektor Joannę Mytkowską, dyrektor Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie.
Dziękuję bardzo. Jest mi niezwykle miło, że jesteśmy dzisiaj razem na otwarciu już 12. edycji Parku Rzeźby. Dla mnie to dosyć wzruszający moment, bo pamiętam oczywiście początki Parku Rzeźby i Park Rzeźby był taką fantazją, marzeniem artysty, którym zaraził ówczesne władze dzielnicy. I po 12 latach jest to instytucja. Park Rzeźby na Bródnie jest miejscem, w którym artyści chcą być pokazywani, a przede wszystkim do którego chcą przyjeżdżać, przychodzić mieszkańcy i dzielnicy i całego miasta. I no to jest niezwykły, niezwykły rozwój wypadków. Paweł Althamer, kiedy chciał nas wszystkich tą ideą zarazić, mówił, że park na Bródnie jest taki niezwykły, że to jest taki raj między blokami, raj, z którego zerwano nie tylko jabłka, ale i powyrywano ławki i że trzeba to wszystkim pokazać. I po 12 latach spotykamy się w zupełnie innej sytuacji. Park jest niezwykle odnowiony. Bródno nie jest jakąś odległą od centrum dzielnicą, ale w zasadzie centrum miasta, a fantazje i wyobrażenia artystów obracają się już wokół zupełnie różnych spraw. Natomiast Park Rzeźby na Bródnie ma niezwykłą kolekcję rzeźb w brązie. Co prawda to, <laughs> co Paweł Althamer proponował, to były eksperymenty, czy pobliska Sylwia, czy Mieszczanie z Bródna. To były portrety wykonywane wspólnie, takie partycypacyjne, eksperymentalne rzeźby.
I tym bardziej niezwykle się cieszę, że możemy pokazywać tak klasyczną rzeźbę, jaką jest w historii współczesnej sztuki rzeźba Magdaleny Abakanowicz. Dlatego, że te prace o takim niezwykle, niezwykle uniwersalnym charakterze tutaj w Parku Rzeźby na Bródnie zdradzają swoje inne interpretacyjne możliwości. My nazywamy je w muzeum pomnikami antropocenu i nadajemy im znaczenia, o których Magdalena Abakanowicz nie mogła jeszcze wiedzieć. Te hybrydyczne postacie, które są już takimi portretami pozaludzkiej natury, wydają się niezwykle aktualne. Także niezwykle się cieszę, że tak potoczyła się historia Parku Rzeźby na Bródnie. Mam nadzieję, że będzie się ona nadal rozwijać. Bardzo serdecznie zapraszam do śledzenia tego, co dzieje się ciągle do obecnych rezydencji artystycznych. No i zapraszam nieustająco do Parku Rzeźby na Bródnie. Bardzo serdecznie dziękuję i dziękuję za wspaniałą współpracę Fundacji imienia Magdaleny Abakanowicz i Biuru Kultury, całemu zarządowi miasta i dzielnicy za wsparcie tej idei. Dziękuję uprzejmie.
Przed nami teraz ostatni punkt programu, czyli spacer po realizacjach stworzonych w ramach 12 edycji Parku Rzeźby na Bródnie, który poprowadzi dyrektor Joanna Mytkowska, więc to będzie też taka okazja do przyjrzenia się temu, jak zmaterializowała się właśnie pewna artystyczna fantazja, która zrodziła się w głowach lokalnych twórców i władz dzielnicy 12 lat temu. Także właściwie to zaczynamy tutaj i prowadzi nas dyrektor Joanna Mytkowska.
Super, super, jak się bardzo
Cieszę.
Muszę, tak?
Tak, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. O, jestem, Marta, cześć.